To była niezapomniana nocna wędrówka na Luboń Wielki.
Koleżanka dużo chodzi, no i to był jej pomysł.
Ja w sumie już przeszłam tutaj cały Beskid Wyspowy, ale tak mi się wrzuciła ta nocna wyprawa na Facebooka i, no i idziemy.
Turyści w dwie godziny szlakiem zielonym wspięli się na szczyt góry. Po drodze była okazja porozmawiać z piechurami. Wrażeniami chętnie dzielili się zwłaszcza najmłodsi.
Do tej pory, która wycieczka Ci się tutaj najbardziej podobała?
Z Urbaniej Góry.
A dlaczego?
Było kró, kró, krótkie wyjście i, i najlepszy poczęstunek. Trasa fajna, nie za stroma, nie za prosta, taka w sam raz, żeby wyjść. Jak... No, są fajne widoki i rośliny i no, no tak. I fajne poczęstunki. W tamtym roku chodziliśmy, w tym dawno temu jeszcze chodziliśmy.
Tegoroczne spotkanie na Luboniu Wielkim przyciągnęło wielu turystów. Każdy z nich został wspaniale ugoszczony. Można było spróbować smacznego bigosu i przysmaków przygotowanych przez panie ze Związku Podhalan w Rabce Zdroju.
Moskole z masłem czosnkowym.
No właśnie, jak się takie coś przygotowuje?
A, kochany, tajemnica, ale powiem. Ziemniaki gotowane, udeptane, dodane troszeczkę mąki i suszone, i trochę mąki i soli, i suszone na blasze. Tak po prostu jak nasze babcie gotowały pod blachą w piecu, to my to też takie, takie klapane placki robimy i suszymy, suszymy, póki on nie spuchnie, spadnie, spuchnie, spadnie. Mąka, od, woda odparuje i zostaje to pyszne.
Nie mogło zabraknąć konkursu na najlepiej wykonany taniec góralski, bo organizatorzy chcieli sprawdzić, czy uczestnicy mają we krwi muzykę, a w nogach taniec. Nagrody w tym konkursie, jak i pozostałych, wręczali członkowie Gorczańskiego Oddziału Związku Podhalan w Rabce Zdroju.
Przyleciałam cztery dni temu z Mississaugi, z Toronto i moja siostra wyciągnęła mnie tutaj na górę pierwszy raz. Jestem zachwycona, dlatego że planowałam tu wychodzić cztery godziny, wybiegłam z nią w półtorej godziny.
Nocny piknik na Luboniu Wielkim był połączony z uroczystością obchodów stulecia działalności Związku Podhalan w Polsce.
Gorczański oddział Związku Podhalan obchodzi osiemdziesiąte dziewiąte, osiemdziesiąta dziewiąta rocznica powstania Związku Podhalan w Rabce. I jeszcze na dodatek dziesiąta rocznica jest tutaj wejścia na, na Luboń Wielki.
Beskid Wyspowy to jest właśnie ten ważny region dla nas pod względem kulturowym, pod względem tego, że na tej ziemi, na tych pagórkach, górach, bo przecież jesteśmy na tysiąc dwudziestym drugim metrze, to już, już góra, Żyją dookoła różni górale. Górale kliszczaccy, górale biali, zagórzańscy. I to jest niezwykłe, bardzo bogaty region pod względem kulturowym. No i krajobrazowym, to, to jest również ewenement. I to, co mnie właśnie dzisiaj zauroczyło, to widok Krakowa oświetlonego tutaj w nocy z Lubania Wielkiego. Przepięknie to wygląda. Mogę powiedzieć Krakusom, żałujcie, że was tu nie ma, jeżeli tu nie ma Krakusów, bo myślę, że w takiej rzeszy ludzi i ludzie z Krakowa się znajdą.
To jest taka pasja i taka wspólna pasja jednak łączy ludzi. No chcemy to dalej robić, także nie widzę, żebyśmy kończyli i na pewno w przyszłym roku nie przyszli tutaj, bo będziemy na pewno.
Antoś, Antoś dostanie nagrodę.
Ja ogólnie to robię, ponieważ po prostu bez tego taką czuję pustkę. Przez to, że dorobię to od takiego młodego roku, to e, po prostu jak nie mam jakiegoś, nie wiem, byłam przez dwa lata bez, e, bez góralskiego i to była taka pustka, co nie idzie tego wypełnić niczym. To jest po prostu coś, co już płynie w naszej krwi, w naszym sercu i chcemy to kontynuować do końca naszych dni, na pewno.
Na zakończenie spotkania turyści wzięli udział w mszy świętej, którą przy kapliczce Matki Boskiej Lubońskiej odprawili ksiądz Tadeusz Bogucki, proboszcz parafii pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Rabce Zarytem oraz ksiądz Józef Zwoliński z parafii pod wezwaniem Świętej Marii Magdaleny w Rabce Zdroju. Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.